Mamy. Dobra, gdzie są mój teammate w ogóle? Gram solo czy duo? Duo, dobra, gram. Ktoś tu jest! O kurczaki. W ogóle, myślałem, że ktoś tu jest, ale myślałem, że jedna osoba, a nie dwie. Od razu się na mnie rzucili. Bum, bum, bum i po mnie. Próbujemy drugie miejsce chociaż wywalczyć. Dobra. Trzy drużyny są bez przerwy. Bez przerwy. Po co my to robiliśmy w sumie, ale... To nie ja. Nie ja zacząłem. Tu nikt se teraz chociaż nie wejdzie. Dobra, ale Sandy mnie zabiła wcześniej. Dobra! Zabity na 8. I teraz to, teraz to. Tak, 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 tak. Mamy wina, yeah! Zjechaliśmy ich. Mamy wina. Jak widzicie, spróbujemy jeszcze raz. Ale ostatni. Bo chcę, wiecie, wbić 20 rangę. Ale to się na bank, teraz będzie przegrane, już nie gramy. To jest na serio ostatnia rundka, czy wielkie starcie, czy przegrana. O, ścięło mi coś. U was chyba też. Dobra. Jadę chyba Crowa. Dobra, zjechany. Tajemnicy nowego... Coś tam, coś tam. O, ta Rosa dedłoby. Ta, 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 tu. Ta, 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 tu, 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 ta, tu, ta, tu, ta, tu, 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 tu. Dobra, zjechana. Kupujcie oczywiście koalinitę, bo pieniądze z kupionej koalinity idą na wsparcie Australii. Dobra, tutaj wpisujcie oczywiście w sklepie Brawl Stars kod twórcy LACH. Dobra, mamy 5 cubów, deadu. Serio, oni tu wszyscy na siódmym latają. Wpisujcie mój kod twórcy. Lach z dużych liter. Dobra, teraz tu spróbujemy ich pojechać. I ta Rosa deda. To jest oczywiste. Wielkie starcie, tylko nie wiem, czy ja po to wejdę. Dobra, wchodzę. Nie wiem po co. Totalnie nie wiem po co. O, jak mało mi życia zostało! Nie! Dobra, to może być win. To może być win.
Nie, nie! Kurczę, to by był win. Mogłem na tą Rosę poczekać. Oj, dobrze. Dzięki wam, ludziska, za dzisiejsze oglądanie Brawl Starsa, odcinka. Stawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję. Dobijemy 20 subów. Nara!